Z cyklu dawno temu w Chinach kolejna opowieść, tym razem o moim hobby, sporcie, czyli kolarstwie, jeździe na rowerze ogólnie. Od początku mojego pobytu w Chinach, czyli od dwa tysiące trzeciego, czwartego roku, no, miałem jakieś rowery. Czasem to były rowery takie kupowane na ulicy. One nie były kradzione, przynajmniej tak, tak myślę i, i taką mam nadzieję. Ale były to tanie, byle jakie rowery, które tam były sprzedawane za trzydzieści czterdzieści złotych, czasami nawet nowe rowery ofoliowane za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Nie były one bardzo wytrzymałe. Nie jestem jakiś mega ciężki, mega wielki, wtedy ważyłem około siedemdziesiąt kilogramów, ale one dużo nie wytrzymywały, te, te rowery. Przy starym stadionie w dzielnicy Lochu, na, na północy tej dzielnicy znajdowały się sklepy z rowerami i tam w końcu kupiłem sobie wymarzoną kolarzówkę chińskiej marki Tend. Nie wiem, czy ta firma nadal istnieje. Ten rower był w miarę ok, chociaż też później pojawiły się problemy z widelcem, który musiałem wymienić i, i po prostu ten rower trochę śmiesznie wyglądał w dwóch kolorach. I jeździłem tym rowerem od Futian w kierunku Lochu, albo w drugą stronę, czyli tam na zachód, od Futian do Nanshan. Była tam taka fajna trasa Honshulin wzdłuż, wzdłuż nabrzeża. Po lewej stronie był widok na, na Hongkong. Bardzo fajna, przyjemna trasa. Ale o czym chciałem opowiedzieć? Któregoś dnia wybrałem się właśnie w kierunku Lochu, w kierunku centrum. Jechałem główną ulicą Shenan Avenue, Shenan Lu i na wysokości Huaqiangbei, czyli to, tego centrum elektroniki, zatrzymał mnie chiński policjant. Po prostu nie spodobało mu się, że jadę środkiem głównej alei w Chinach. Że jakiś biały człowiek za bardzo się tutaj rządzi. A jechałem środkiem, dlatego że prawy pas był do zjazdu w prawo, a ja jechałem prosto. Zaznaczę tylko, że to był okres, kiedy no, ludzie w samochodach byli bogami, po prostu mieli prawa, mogli rozjeżdżać pieszych, mogli trąbić do woli. Rowerzysta to był po prostu wróg i głównie rowery były wykorzystywane przez biedotę do, do jazdy na, z jednego punktu do drugiego, do przewozu rzeczy, bambusów, towarów i różne dziwne rzeczy się działy na, na, na drogach po prostu. Policjant, który mnie zatrzymał, jechał na motocyklu, więc raczej nie miałem szans ucieczki. Zjechałem grzecznie na bok, oczywiście nie, nie udawałem jakiegoś ważniaka, nie, nie byłem arogancki, nie stawiałem się ani nic, po prostu no, słuchałem, co on ma mi do powiedzenia w tej sprawie. No i powiedział mi na tyle, na ile zrozumiałem wtedy ten język chiński, że nie powinienem tu jechać i że dostanę mandat sto juanów. Słowa mandat nie znałem, ale sto juanów brzmiało jasno. I wyobraźcie sobie, że właśnie taki banknot sto juanów zwykle woziłem w kieszeni, gdyby tam czegoś mi brakło, gdybym chciał coś kupić. No ale powiedziałem mu, że nie mam pieniędzy przy sobie.
No i czekałem na rozwój sytuacji. Patrzę, że młody policjant chwyta za radio i słyszę, jak tam nadaje do centrali, że zatrzymał Waigurena, czyli białego człowieka tutaj w Shenzhen, co oczywiście wtedy było czymś no, nietypowym, rzadkością, a już na rowerze to w ogóle chyba mogą to wpisać do księgi Guinnessa, wtedy w dwa tysiące piątym roku. No i słyszę, że on się tam żali, że ja nie mam pieniędzy. No i po chwili, nie wiem, jakaś tam dyskusja, kilka zdań wymienili i na koniec coś usłyszałem, że no to puść go, nie? No i on mi tam pogroził palcem i, i puścił mnie dalej. Ja grzecznie oczywiście ukłoniłem się, przeprosiłem, zszedłem z tym rowerem na chodnik i, i grzecznie pojechałem w swoją stronę. Wtedy byłem młodym człowiekiem, firma dopiero zaczynała swoją działalność, więc no każdy pieniądz się liczył, nikt mi pieniędzy nie dawał, musiałem je sam zarobić. Dlatego te sto juanów też miało dla mnie znaczenie i nie chciałem ich tak łatwo oddawać. Oczywiście od tego dnia przestałem jeździć główną ulicą <laughs> w Shenzhen. Oprócz tej kolażówki mieliśmy też damkę z bagażnikiem i czasami jeździłem po moją chińską narzeczoną, obecnie moją żonę. Jeździłem tym rowerem odebrać ją z biura, tam mieliśmy do przejechania kilka skrzyżowań. Dziewczyny z jej firmy zawsze były zachwycone tym, że po pierwsze no, jest jakiś obcokrajowiec tutaj, a, a po drugie, że to takie romantyczne, że odbieram ją na rowerze. Także miało to swoje uroki. No i przypominało trochę jakieś chińskie melodramaty, także to, to na pewno było fajne. Po kilku latach sprzedałem tą kolażówkę, przyjechało dwóch młodych chłopaków, no i byli pewni, że kupują rower Trek. Żona mi o tym nie mówiła, dopiero po fakcie mi powiedziała. No, alfabet nasz był im obcy, angielski nie był zbyt popularny i dlatego oni byli przekonani, że tam nie pisze tent, tylko Trek, no bo oni to sobie fonetycznie jakoś po swojemu czytali.